Witajcie, dzisiaj do, do nowe pet shopy Allegro, moje marzenia. I też do opakowania, bo się już nie mogę doczekać.
Gorzej.
Dobra. Przyszłam od razu do szkoły, więc taka niespodzianka, czy nie? Trzy, trzy. O, ty. Zaraz, czekajcie. Muszę... O Jezu. Papierek. Okej, trochę widać, że musimy zacząć od najlepszego. Dobra. O, wiesz? Mam ją! Ja mam tak czekałam, ona jest taka śliczna. Ma takie fajne piegi. I takie piękne oczka. Na zdjęciu była trochę pod... O, jeszcze magnesik! Na zdjęciu była trochę podrachana, a tutaj jest bardziej mniej. Mniej podrachana bardziej. Bo miała takie oczka trochę na zdjęciu, a teraz nie ma. Taka ona śliczna, myślałam, że ona jest taka biała, co nie? Ale ona jest trochę różowa, ale to, to mi nie przeszkadza. To jest, to jest ładniejsze. Mam magnesik, super, dobra. I łapki nie ma podrachanych, tylko troszkę nam. Następny jest no to taki Bernardyn. No mi się trafił. Teraz mam magnesik. No jest pierwszy Bernardyn. I mówię, że to jest najładniejszy Bernardyn wszystkich Little Pet Shop. Moim zdaniem. Bo on jest najładniejszy, bo ma takie piękne oczka. Tymi. A inne mają są takie, tylko takie ładne ma kolory, a inne są takie dziwne. Mają takie dziwne kolory. To na pewno będzie jakiś dziadek. O, ona by się nazywa Roxy. A to będzie... Hmm. Hmm. Nie wiem, czy Edward, czy Stefan. Stefan. Dobra, następny. O mój Boże, on śliczna. Okej. Znaczy, ja tak losowo jednak będę. O mój Boże, jak ona cudna. Taka to słodka świnka. Ma takie piękne kropeczki w oczach. Nie wiem, czy to widać, ale nie wiem, czy to widać. Dziurka. A i to mi nie przeszkadza. Jest taka w dobrym stanie, a nie podrachana. Naprawdę, o Jezu, po prostu żadnej, jakby nowa po prostu. Ona będzie Halina. Hania. A nie, Peppa. Tylko w filmach będzie się nazywać Hania chyba. Dobra, i ostatni. Taki oto cudny piesek! Trochę ma podrachane tu, moim to nie przeszkadza. O, magnesik. Nie będą razem. Zaraz zobaczymy, czy jakieś są.
Nie, nie, nie. Ten. No, ja się nastawiałam, bo tak, ona miała trzy takich piesków. To, co, którego nie kupiłam. Ale ten jest moim zdaniem najładniejszy. Był o złotówkę droższy od tamtego. <clears throat> Bardziej się z niego cieszę, taki fajny jest. W ogóle się z, z tych petshopów cieszę. Trochę ma, moim zdaniem ma paczka dla nich, na nich. Ale spoko. Trochę przestawię, żeby było tak. Roxy, Edward, nie, Ed, y, nie, Edward mi bardziej pasuje. Y, nie wiem, czy Peggy, czy Peppa. Peggy bardziej pasuje. A to jest mm, Kuba. Kuba, Peppa, Edward, Roxy. To pa! I do następnego otwierania.